Jeżdżę po mieście i widocznie muszę jakoś to rozjeździć, że ciebie nie ma. I nie uwierzysz, ile razy, gdy się zamyślę,
Miesiąc po tragicznej śmierci Joanny Kołaczkowskiej świat wciąż wstrzymuje oddech, gdy jej mąż po długim milczeniu zdecydował się zabrać głos. Jego pierwsze słowa są pełne napięcia, a sposób, w jaki je wypowiada, wywołuje dreszcze, niepokój, który zdaje się przenikać przez każdą przestrzeń w jego domu. Jego ruchy są niespokojne, czasem zatrzymuje się nagle, jakby słyszał coś niewidocznego, a spojrzenie wciąż błądzi gdzieś poza rzeczywistością. Niepokojące gesty i dziwne symptomy, które od tygodni obserwowali bliscy, zaczynają nabierać sensu, a każdy jego krok wydaje się mieć głębszy, ukryty cel. Atmosfera jest gęsta, a powietrze przesycone tajemnicą. Każdy detal jego zachowania, każdy drżący ton głosu, każda cisza między słowami staje się elementem układanki, której nikt nie potrafi odczytać. Ludzie zastanawiają się nad przyczynami jego milczenia, nad tym, co naprawdę wydarzyło się w ostatnich dniach życia Joanny i dlaczego teraz właśnie zdecydował się ujawnić prawdę, choć nie wszystko jeszcze ujawnione, to milczenie przerywane nagłymi wybuchami emocji tworzy napięcie, które wciąga i nie pozwala oderwać wzroku od jego słów. Od pierwszych chwil wywiadu staje się jasne, że historia, którą zaczyna opowiadać, będzie pełna szokujących zwrotów i nieoczekiwanych odkryć, a każdy szczegół będzie kluczem do tajemnicy, którą wszyscy pragną poznać. Jeśli chcesz poznać wszystkie sekrety tej tajemniczej historii, subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z najnowszymi informacjami, nie przegap żadnego szczegółu. Od momentu, gdy zdecydował się przemówić, jego życie stało się jednym wielkim labiryntem emocji, które wymykały się spod kontroli. Jego ciało reagowało na każdy wspomniany szczegół przeszłości, jakby pamięć Joanny była w nim wciąż obecna w każdym drżeniu rąk, w każdym nagłym skurczu mięśni. Z każdym oddechem czuł ucisk w klatce piersiowej, który nie ustępował nawet gdy próbował się uspokoić. Oczy stawały się szkliste, a powieki drżały niemal mimowolnie. Jego głos czasem łamał się w połowie zdania, a język wydawał się zdradzać myśli, które wolałby zatrzymać dla siebie. Każda chwila spędzona w domu przypominała mu o jej obecności lub jej braku, a przedmioty codziennego użytku nabierały dziwnej symboliki. Filiżanka pozostawiona na stole była jak echo ostatniego poranka, razem spoglądanie na puste łóżko wywoływało dreszcze, które przenikały przez całe ciało. Jego zachowanie w kontaktach z bliskimi uległo drastycznej zmianie, reagował nerwowo na najmniejsze dźwięki w mieszkaniu, Często odsuwał się od rozmówców, przestawał odpowiadać lub mówił chaotycznie, a jego spojrzenie uciekało gdzieś w przestrzeń, jakby próbował odnaleźć fragmenty utraconej rzeczywistości. Rodzina zauważyła, że zmienia się jego rytm dnia, zaczynał wcześniej wstawać mimo zmęczenia, spędzał godziny na chodzeniu po domu, nieraz wpatrując się w ściany, jakby próbował wyczytać z nich tajemnicze wiadomości. Każda czynność codzienna, jak przygotowanie posiłku czy ubranie się, stawała się wysiłkiem wymagającym ogromnej koncentracji i wysiłku psychicznego. Jego ciało reagowało napięciem mięśni, niepokojem w żołądku i poceniem dłoni, które trwało godzinami. Czasem nagle przestawał jeść lub pił wodę bez smaku, jakby nie mógł się skupić na fizycznych potrzebach. W miarę upływu dni symptomy nasilały się. Jego twarz stawała się blada, a oczy nabierały szaro-niebieskiego odcienia. Dłonie drżały nie tylko podczas mówienia, ale także gdy dotykał przedmiotów. Zdarzało się, że nagle przestawał reagować na rozmówców, jakby wewnętrznie wycofał się do świata wspomnień i obrazów, które tylko on mógł widzieć. W nocy cierpiał na koszmary, które wybudzały go z krzykiem, a potem leżał nieruchomo w łóżku, próbując złapać oddech i uspokoić puls, który bił jak młot w piersi. Ludzie z jego otoczenia zauważyli nagłą zmianę nastroju, nieprzewidywalne wybuchy złości, smutek, który przechodził w apatię, a zaraz potem w dziwną euforię, jakby przeżywał całą gamę emocji w zaledwie kilka minut. Relacje z bliskimi stawały się coraz bardziej napięte. Jego rozmowy były krótkie, wymijające, często przerywał spotkania, wychodząc bez wyjaśnienia lub znikając na godziny w swoim pokoju, gdzie jedynym towarzyszem była cisza, którą sam sobie narzucał. Ludzie starali się pomóc, rozmawiać o Joannie, uspokajać, tłumaczyć, że jego zachowanie jest normalne po stracie, ale każdy gest z ich strony wywoływał u niego irytację lub poczucie winy, które przekształcało się w kolejne symptomy fizyczne, bóle głowy, sztywność karku, mdłości i kołatanie serca. Jego psychika była w stanie ciągłego napięcia, a ciało odzwierciedlało każdy stres i emocje w sposób namacalny. Każde wyjście z domu stawało się wyzwaniem. Jego spojrzenia były pełne podejrzeń i strachu przed ludźmi, którzy mogli pytać o Joannę lub jej śmierć. Każdy dźwięk ulicy odbijał się w nim jak echo straty. Jego gesty były powolne, a równocześnie niespokojne. Przesuwał dłonie po włosach, gryzł wargi, kiwał głową, jakby próbował sam siebie uspokoić. Zmiana zachowań społecznych była zauważalna nawet dla sąsiadów, którzy kiedyś uważali go za spokojnego człowieka. Teraz jego obecność w mieszkaniu była jak napięta struna gotowa w każdej chwili zerwać się w niekontrolowaną reakcję.
Mimo to w jego oczach wciąż było widać determinację, aby przejść przez to milczenie, które go otaczało, aby wreszcie powiedzieć światu prawdę, choć każde słowo kosztowało go ogromny wysiłek psychiczny i fizyczny. Jego życie stało się złożoną siecią symptomów emocji i zachowań, które splatały się ze sobą, tworząc obraz człowieka w pełni złamanego przez stratę, a zarazem próbującego odzyskać kontrolę nad własnym umysłem i ciałem. Każdy krok, każdy gest, każde spojrzenie było świadectwem wewnętrznej walki, w której nikt poza nim nie mógł uczestniczyć, a świat obserwował z boku z mieszanką fascynacji i przerażenia. Po pierwszych tygodniach milczenia jego świat zaczął powoli, niemal niezauważalnie, zmieniać rytm. Jego codzienne poranki były przesiąknięte obsesją nad drobnymi czynnościami, które wcześniej wydawały się naturalne. Teraz natomiast stawały się rytuałami mającymi nadać sens chaosowi w jego głowie. Spoglądał na zegar powoli, odliczając każdą minutę, jakby każda sekunda mogła ujawnić fragment zagadki, której nikt nie potrafił rozwiązać. Jego ruchy stały się precyzyjne, lecz wymuszone. Starannie układał talerze w kuchni, dotykał sztućców w określonym porządku, marszczył brwi przy najmniejszych odchyleniach od normy. W domu pojawiły się nowe rytuały, które wciągały go całkowicie. Często spędzał długie godziny w bibliotece przy półkach z książkami, które pamiętały Joannę, studiując ich grzbiety, jakby próbował odczytać z nich niewypowiedziane słowa. Jej ulubione notatki leżały na stole, a on otwierał je powoli, śledząc palcem linie zapisane pismem, które teraz wydawało mu się tajemnicze. Każdy przedmiot w mieszkaniu niósł ciężar wspomnień, a jego ciało reagowało napięciem mięśni i skurczami żołądka, gdy coś nie pasowało do tego wyimaginowanego porządku. Psychika jego męża zaczęła manifestować nowe symptomy wewnętrzne. Napięcie przechodziło w bezsenność, której konsekwencją były halucynacje świetlne i cieniowe w kątach pokoju. Niekiedy widział fragmenty jej sylwetki w odbiciach szyb lub luster, co powodowało gwałtowne przyspieszenie bicia serca i zimny pot spływający po karku. Jego ręce drżały przy najprostszych czynnościach, a twarz przybierała odcienie szarości z zielonkawym nalotem pod oczami świadczącym o długotrwałym braku snu. W chwilach pozornego spokoju odczuwał dziwne napięcie w klatce piersiowej, jakby serce chciało wyrwać się z piersi przy najmniejszym ruchu. Kontakt z bliskimi ulegał coraz większemu ograniczeniu.
Zbliżenie do rodziny wywoływało u niego agresję psychiczną i lęk, niekiedy odsuwał się, bez słowa uciekał do swojego pokoju lub wchodził na balkon, wpatrując się w ulicę. Godzinami jego zachowanie wobec dzieci lub znajomych Joanny było pełne napięcia i niepokoju. Gesty, które wcześniej były naturalne, teraz były powolne i ostrożne, jakby bał się, że każdy dotyk może zmienić rzeczywistość. Każdy dźwięk na korytarzu powodował skok adrenaliny i mimowolne napięcie mięśni twarzy. W sferze emocjonalnej pojawiły się nieoczekiwane wybuchy smutku i euforii, często następujące po sobie w krótkim czasie. Czuł przypływy wspomnień, które narastały w psychice jak fale zalewające wszystko wokół. Fizyczne symptomy obejmowały ból głowy, drżenie kończyn, uczucie duszności oraz niespokojne ruchy nóg i rąk podczas siedzenia. W rozmowach z przyjaciółmi i sąsiadami reagował nieraz przesadną wrażliwością na zwykłe uwagi. Mimowolnie powtarzał słowa Joanny w myślach lub pod nosem, co wywoływało u niego jeszcze większe zmęczenie psychiczne. Otoczenie zauważało jego coraz dziwniejsze nawyki codziennego życia, godziny spędzane w kuchni przy jednej filiżance kawy, poranne przeglądanie gazet wyłącznie w określonym porządku, czy wielokrotne sprawdzanie zamków w drzwiach mieszkań tworzyły aurę napięcia i niepewności. Każdy gest rodziny, który próbował przerwać jego samotność, wywoływał sprzeczne reakcje: gniew zmieszany z poczuciem winy i frustracją, fizyczne drżenie dłoni i kolan oraz wzrost ciśnienia krwi. Często po takich incydentach chował się w ciemnym pokoju z zamkniętymi oczami, starając się uspokoić myśli. Jego życie stawało się coraz bardziej rytuałem przetrwania, walką z własną psychiką. Każda czynność była testem siły woli, a każdy kontakt społeczny wymagał strategii i przygotowania psychicznego. Nowe symptomy obejmowały mimowolne powtarzanie gestów zmarłej żony, sprawdzanie przedmiotów jej dotykiem czy analizowanie jej dawnych wiadomości w telefonie, co wywoływało jednocześnie ulgę i cierpienie. Czasem spędzał całe godziny w ciszy, śledząc świat przez okno, niczym obserwator własnego życia, gdzie każdy przechodzień i każdy samochód stawał się elementem większej układanki, której znaczenie próbował zrozumieć. Mimo coraz głębszego psychicznego rozchwiania, jego mąż stopniowo szukał sposobów na odzyskanie kontroli. Stosował drobne rytuały oddechowe i zapisywanie swoich myśli w notatniku, które pozwalały mu na chwilowe wytchnienie. Jednak napięcie nie znikało w pełni, a objawy fizyczne i psychiczne powracały w najmniej oczekiwanych momentach, tworząc nieprzewidywalny kalejdoskop uczuć, który obserwowała rodzina i przyjaciele ich Fascynacja mieszała się z niepokojem, a każdy dzień w jego obecności był jak balansowanie na krawędzi. Z każdym dniem po śmierci Joanny jego codzienność stawała się coraz bardziej labiryntem rytuałów i niepokojów, które wypełniały każdy centymetr jego mieszkania. Nawet najmniejsze zmiany w układzie mebli czy położeniu przedmiotów wywoływały w nim niepokój i potrzebę natychmiastowej korekty. Jego dłonie drżały nieustannie, a palce nerwowo zaciskały się na krawędziach stołu lub poręczy schodów. Czasem przystawał nagle w środku pokoju, wpatrując się w punkt, który był pusty, lecz dla niego pełen wspomnień. Jego oddech stawał się płytki i szybki, a serce biło nieregularnie w reakcji na cienie rzucane przez słońce, wpadające przez okna. Tygodnie mijały, pojawiały się nowe symptomy psychiczne i fizyczne, które coraz mocniej wpływały na codzienne życie. Spotkania z przyjaciółmi i rodziną stawały się coraz bardziej napięte. Jego spojrzenie było przenikliwe, a mimika pełna subtelnych oznak napięcia. Często przerywał rozmowy w pół słowa, wstawał i odchodził, tłumacząc się potrzebą chwili samotności. Każde wyjście na zewnątrz wymagało skrupulatnego przygotowania i przewidywania potencjalnych sytuacji, które mogłyby przypomnieć mu o Joannie. Jego ubrania były starannie dobrane, a każdy przedmiot w torbie miał swoje miejsce, co dawało mu pozorne poczucie kontroli. Objawy psychosomatyczne nasilały się coraz bardziej, bóle głowy. Pojawiały się codziennie, czasem pulsujące w skroniach i karku. Drętwienie rąk i nóg towarzyszyło chwilom stresu, a kołatanie serca w sytuacjach napięcia utrzymywało się nawet w stanie spoczynku. Jego ciało reagowało mimowolnymi drżeniami mięśni, które stawały się bardziej intensywne podczas rozmów o Joannie lub gdy w pobliżu znajdowały się jej przedmioty. Czasem nagle przestawał reagować na bodźce zewnętrzne, zatapiając się w wspomnieniach i wizjach, które pojawiały się w jego głowie, jakby był w dwóch światach. Jednocześnie w nocy problem bezsenności nasilał się. Jego sny stawały się koszmarami pełnymi niejasnych symboli związanych z Joanną. Obudził się wiele razy w środku nocy z uczuciem paniki, a ciało było spocone i sztywne. Oddech przyspieszał, a dłonie drżały niemal bezwiednie. Próby powrotu do snu były daremne, a każda minuta nieprzespanej nocy pogłębiała napięcie i zmęczenie psychiczne. W dzień pojawiały się natomiast krótkie chwile ulgi, które szybko ustępowały miejsca nagłym napadom smutku lub gniewu. Jego interakcje społeczne były pełne sprzecznych sygnałów.
Jednocześnie pragnął kontaktu z rodziną, a zarazem odczuwał potrzebę izolacji. Każdy gest troski był dla niego zarazem ulgą i ciężarem. Jego dzieci obserwowały zmiany w zachowaniu ojca, jego szeptane myśli, powtarzające się zdania w myślach oraz nerwowe gesty wywoływały w nich niepokój i ciekawość. Rodzina starała się pomagać, rozmawiać i zachęcać do codziennych zajęć, lecz każda próba zmiany rytuałów spotykała się z oporem, który manifestował się napięciem mięśni, przyspieszonym oddechem i czasem nagłym wycofaniem się. Jego mieszkanie stawało się przedłużeniem jego psychiki. Każdy kąt nosił ślady jego napięcia. Każdy mebel, każdy obraz był starannie ustawiony lub poprawiany co kilka godzin. Jego spojrzenie błądziło po ścianach w poszukiwaniu szczegółów, które mogłyby zdradzić coś o obecności Joanny. Nawet zwykłe dźwięki ulicy odbijały się echem w jego głowie, wywołując reakcje fizyczne i psychiczne, które były trudne do przewidzenia. Sąsiedzi zauważyli zmiany w jego zachowaniu, wchodzenie i wychodzenie o nietypowych porach, wielokrotne przeglądanie okien i luster oraz nieustanne poprawianie drobnych szczegółów w domu. W sferze psychicznej rozwijała się nowa forma obsesji, połączona z poczuciem winy i niepewnością co do własnych reakcji. Często powtarzał w myślach momenty z ostatnich dni życia Joanny, analizując każdy gest, każdy uśmiech i słowo, które wypowiedziała. W momentach emocjonalnego napięcia odczuwał fizyczne reakcje, bóle w klatce piersiowej, ucisk w żołądku, drżenie rąk i nóg, a mimika twarzy zdradzała skrajne napięcie emocjonalne. Jego dieta i nawyki żywieniowe uległy zmianie. Czasem zapominał jeść przez wiele godzin lub jadł w pośpiechu, próbując jednocześnie uporządkować swoje myśli. Nowe rytuały obejmowały zapisywanie każdej emocji w notatniku codziennie o tej samej porze, w tym samym miejscu, co dawało chwilowe poczucie kontroli. Często przerywał zapisy w połowie zdania, wpatrując się w przedmiot lub cień w pokoju, który wywoływał niepokój. Codzienne życie stawało się walką z własnym umysłem, w każdej chwili jego ciało i psychika sygnalizowały napięcie. Nieustanne monitorowanie przestrzeni mieszkania, powtarzanie drobnych gestów i analizowanie wspomnień tworzyły spiralę obsesji, z której nie potrafił się wydostać. Każdy nowy dźwięk, cień czy przedmiot mogły wywołać reakcję fizyczną i emocjonalną nieproporcjonalną do sytuacji. W miarę kolejnych tygodni po śmierci Joanny Kołaczkowskiej jego życie przekształciło się w nieustanny ciąg rytuałów i napięcia.
Każdy dzień był wypełniony obserwowaniem przestrzeni wokół siebie, analizowaniem dźwięków dochodzących z mieszkania i ulicy oraz drobiazgów, które przypominały mu o jej obecności. Jego ciało reagowało na każdy bodziec drżeniem rąk i nóg, przyspieszonym oddechem, uciskiem w klatce piersiowej oraz napięciem mięśni twarzy. Każda chwila samotności stawała się walką z własnymi myślami, a wspomnienia pojawiały się jak nieproszony gość, wywołując nagłe przypływy smutku, gniewu i niepokoju. Podczas krótkich kontaktów z rodziną czy przyjaciółmi jego mimika zdradzała skomplikowane emocje. Drżenie rąk i szybkie, nerwowe ruchy nóg ujawniały napięcie psychiczne, nawet gdy próbował zachować spokój. Każdy gest troski wywoływał w nim mieszankę ulgi i frustracji, co skutkowało chwilowym odcięciem się lub nagłą potrzebą wycofania się do ciemnych pomieszczeń w domu. Jego spojrzenie wciąż błądziło po kątach, jakby szukało śladów Joanny w przedmiotach, które pozostawiła. Jej notatki, ubrania i zdjęcia stały się dla niego zarówno kotwicą w rzeczywistości, jak i źródłem bólu emocjonalnego. Nawet najprostsze czynności, jak przygotowanie posiłku czy ubranie się, wymagały ogromnej koncentracji i wysiłku. Jego ciało reagowało skurczami mięśni, kołataniem serca, sztywnieniem karku i uciskiem w żołądku. Każda nieoczekiwana zmiana w otoczeniu mogła wywołać fizyczną reakcję napięciem dłoni i nóg lub nagłym przerywaniem wykonywanej czynności. Jego sen był przerywany koszmarami, a noce spędzał w półmroku, obserwując własne myśli, próbując odtworzyć każdą scenę z ostatnich dni życia Joanny. Jego życie stało się niekończącą się próbą pogodzenia się z utratą, walka z własną psychiką i ciałem, w której każdy dzień wymagał nieustannej czujności i siły woli. Każdy gest, każdy oddech i każda myśl były świadectwem głębokiej traumy i próbą odzyskania równowagi w świecie, który nagle stał się pełen wspomnień, bólu i cieni. Jeżeli chcesz poznać wszystkie tajemnice tej wstrząsającej historii, subskrybuj nasz kanał i śledź kolejne odcinki, aby nie przegapić żadnego szczegółu w tej fascynującej i dramatycznej opowieści.